Tym wyznacznikiem. No dobra, poczekajcie, dobra, tutaj o, niebieski jest, chodź, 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 skakuj, już jest trzeci. Dobra, mniej więcej wzrostowo, wagowo jest. Z tej strony jeszcze, żeby nie było. Yy, takiego urwisa małego jeszcze wziąć. Dobra, dawaj mi go. Czerwona koszulka, dawaj urwisa. Kuku mu nie zrobię, pięć kilogramów rękę dostanie. Może kuku mu się nie stanie, ale ręka będzie go bolała jutro na pewno. No dobra, jeszcze jednego muszę sobie, muszę sobie znaleźć. Poczekaj, poczekaj, to z tej strony. Tu jest, przy duży jesteś troszeczkę, no ty to jesteś moja waga. Ale to dobrze, bo musi być waga lekka, no i taka waga pudzianowa, ty ze mną. No dobra, jeszcze, jeszcze jednego urwisa. Dobra, niebieski, dobra. Tata go oddaje w moje ręce. Zmęczę urwisa, dobra. No i teraz tak, pięć kilo, cztery. Ta szóstka to może i trochę... He, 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 he. Poczekaj, jeszcze ja mam tam... W bagażniku mam coś swojego takiego. Chociaż, jak myślicie, szóstka będzie dla nich za duża? Dobra, chwila prawdy, testy robimy. Dobra, zobacz. Po, trzymaj, do góry podniesiesz nas? No. Dobra, będzie. Czyli test przeszedł. Każdy po razie, żebym nie przedobrzył wam. Ale zmęczyć go. No i do góry raz. No, dobra, pójdzie. Próba na razie jest. Żebym nie przedobrzył, bo ja czasami wagi w oczach nie mam. Ty, bo ty, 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 poczekaj, no do góry. Zablokowało. No dobra, raz podniesiemy. Cholera, ale żeś się trafił. A bo ty piłka rzeczywiście, ty nie jesteś dźwigania. No dobra, oddaj na razie. Proszę bardzo. Raz. Dobra, poszło. Jeszcze tutaj jedna próba. I później, dobra, pójdzie. Czyli dobra, szósteczkę zostawimy za... Ale jeszcze gdzieś w bagażniku coś mniejszego dla nich. To jest odważnik taki na ryby, dla was będzie o coś lżejszego trochę. To teraz to już was naprawdę wymęczę. No dobra, teraz mikrofon na razie tobie oddam, a ja będę ich tutaj pilnował, żeby sobie żaden guza nie nabił. Dobra, chłopaki, ustawcie się, dobra, to ty będziesz tak. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Dla trzech najlepszych mam nagrody. Dla trzech najlepszych wyników, dobra. To dam wam czterdzieści sekund pracy, dobrze? Dobrze, gotowy jesteś? Tylko poczekaj. Pokaż na chwilkę. Musisz wziąć to do pełnego wyprostu, żeby było. Dobra? Przez czterdzieści sekund.
No dobrze, podnosisz? I będziemy, chłopaki, zaczynać z takiej pozycji. O, z tej pozycji. Gotowy? No to poszło, start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dawaj, dawaj, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście na razie jest, czternaście na razie, piętnaście, szesnaście, niech ci będzie, doprostuj do końca, siedemnaście teraz jest, no, jeszcze siedem, jeszcze masz siedem sekund, osiemnaście, nie ma, do jeszcze raz, dawaj, to będzie dwadzieścia.
Czekamy na doping.
Dobra, starczy ci dwadzieścia razy, więcej ci nie dam. No dobrze, dwadzieścia razy mamy. Ręka będzie bolała, nie przejmuj się. Chodź, chodź, urwij się. Poczekaj. Czyli buły cię bolą trochę. Dobra, chodź tutaj w tą stronę. Stań sobie. Odwróć, odwróć się, tak? O, chodź, chodź, chodź tutaj. O, obojętne, którą rękę wybierasz? No dobra. Poczekaj, wyzeruję. Dobra, stań sobie, gotowy? No to masz czterdzieści sekund, start. Raz, dwa, szybciej trochę, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, do końca, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć razy. Pamiętaj o swoim wyniku. dwadzieścia masz, a ty masz dwadzieścia sześć. Zapisuj, tak, zapisuj, bo ja nie, nie pamiętam. Poczekaj. Dobra, chodź, urwij się. czterdzieści sekund. Gotowy? No to start. czterdzieści sekund masz. Raz. Raz jest. No dwa mamy. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Doprostuj rękę. Siedem. Nie, doprostuj. Sześć masz. Siedem będzie, no. Osiem. No, dziewięć masz, dobra. Dziewięć, no. Podnieś sobie. Dziewięć masz. Dziewięć, na razie dziewięć masz. Jeszcze siedem sekund, dziewięć jest. A niech ci będzie dziesięć. Jest. Dziesięć. Starczy, stopni, dziesięć razy ci możemy zaliczyć. No nie jest źle. dziesięć razy poszło. Dobra, pomęczę, pomęczę, masz troszeczkę urwisy. Poczekaj.
Dobra, gotowy jesteś? No to start, poszło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, osiem, dziewięć, trzydzieści, stop. trzydzieści razy możesz zaliczyć. No i dobra, teraz już tam trzydzieści nie ma, nie? Robimy? No dobrze, poczekaj, wezmę sobie stopę włożę. Stań sobie bardzo mały. Gotowy? No to zaczynamy troszeczkę. Gotowy? No to start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, na głowę, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i stop, dwadzieścia pięć razy mogę dać. Dobra, to teraz zobaczymy. No dobrze, to teraz zobaczymy trzech najlepszych, którzy ode mnie nagrody dostają. Jak mówiłem, które, które to wyniki mamy? trzydzieści mamy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia pięć. To, to trzydzieści to miał Marcel. Dobra, to masz trzydzieści, to jest Marcel. dwadzieścia sześć to ma Piotrek. Piotrek, Piotrek, który... A, to tutaj Piotrek, tutaj ty. I dwadzieścia pięć Janek. Dobra, tych trzech chłopaków dostaje u mnie i ode mnie ma nagrody. Pierwszy to jest y, trzydzieści. A to ty urwij się tak namachałeś, piona. I bierz się za robotę. No powiem ci, że tak idę coś jeszcze zrobić. Dobra. I później mamy dwadzieścia sześć. Piotrek, dobrze pamiętam. Proszę, piona. No i dwadzieścia pięć. Żeby nie było. Piona, młody. No dobrze, żeby nie było jeszcze jak równouprawnienie, to jeszcze tak na koniec też dziewczyny pomęczę. Jak już, jak już męczę, jak już jestem, to troszeczkę pomęczymy. No dobra, dziewczyny, troszeczkę. Dobra, trzecia, trzecia, czwarta jest i piąta jest. Dobra, starczy. Pięć odważnych pań już mamy.
W nogach wygrała? Nie, no to ja powiem tak, osiem kilo ci damy. Na rączki. Zobaczymy, czy utrzymasz w rączkach, jak długo. Jak już powiedziałem, że jak mam rozdać nagrody, to muszę was troszeczkę pomęczyć. Delikatnie, ale zmęczę trochę. A to tutaj to, to takie malutkie, to niby niepozorne, ale to ma osiem kilo. W dwie rączki weźmiecie sobie tą, przytrzymaj, to ja pokażę. Ja zobaczymy. Dwie rączki tak jak teraz i utrzymać jak tutaj. Stąd gotowa start na wysokość nosa to teraz. No dobrze, jak tak mówisz, że taka odważna, trzy najlepsze czasy zostają. Jak taka odważna jesteś, zaraz zobaczymy, jak długo to potrzymasz. No dobrze, a powiem tak, ty dwie minuty nie utrzymasz, to powiem, że cienko jest. Damy radę dwie minuty? Start poszło. Mówi, że dwie minuty. Ciężko. To tak niepozornie wygląda, że to tak, a tak po minucie zaczynają rączki drżeć. Dopiero. Zaciśnij, zaciśnij. Może tak sobie teraz zrobić żart, ale przy pięćdziesięciu sekundach zaczyna się zabawa. Wiem, bo to robię co drugi dzień, co prawda na trochę większym ciężarze, ale tak zabawowo teraz już sobie robię to co drugi dzień. Dopiero trzydzieści sekund masz. Od pięćdziesięciu zaczyna się padaczka taka łapać delikatna, a po półtorej minuty toniesz. Dobra, jeszcze do pięćdziesięciu brakuje. I zobaczymy, czy miałem rację. czterdzieści dziewięć, dobra, pięćdziesiąt masz. I? No i jak? Fajnie drżymy już pomału. Nie? Tutaj troszeczkę wyżej, dobra, o, już będzie dobrze. A patrz, koszulka drży.
W końcu M K S Lubartów.
No dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, minutkę masz. Powiedziałeś, że dwie na miękko dajesz. No dopiero masz tyle. No dawaj, do góry, no trzymaj, to ci jeszcze, no do góry, no stop. Dobra, minutę trzynaście, miał być dwie, no i... No widzisz, nie jest to takie proste. Oczywiście, że ja sobie żartuję. Nie, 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 tak teraz już tak na poważnie. Nie jest źle. Jest, jest dobrze. No dobrze, chodź, zobaczymy. Masz minutę trzynaście sześćdziesiąt osiem. Trzy najlepsze czasy od nagrody dostają. A tak jak później dzisiaj rano pisałem do niektórych, będzie czas na zdjęcia, te kalendarze, które zostały rozdane. Też troszeczkę czasu poświęcę wam, żeby je podpisać. Dobra, ale teraz jeszcze się muszę pobawić z wami i pomęczyć. No dobrze, bierzesz sobie tak, jak na wysokość nosa i ja puszczam ci czas, dobra? Gotowa? No to start. Stań sobie ciut szerzej, tak jak ja, wyżej troszeczkę i będzie prościej. O, jeszcze tu, ci, ty, ci, ty, ci wyżej, o właśnie. Ciężko się robi. No ciężko? No to jest tylko osiem kilo. Je tam. No. Dobra, piętnaście sekund. Ja wiem, że ta młodzież to tylko telefon teraz dźwiga.
Jakby ważył osiem kilo, to by było najwyżej trochę. Wyżej, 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 stop, już więcej ci nie dam. Dobra, dwadzieścia pięć sześćdziesiąt jeden. Nie, to nie jest takie proste. Ja wiem, że ktoś akurat ty to już jesteś zahartowana troszeczkę w sporcie, więc y, mogłaś minutkę trzymać, ale ktoś, kto tego nigdy nie robi, trzydzieści sekund to już jest dużo. No dobrze, chwila prawdy. Ale tak jak już jestem, to ja powiedziałem, ja za darmo koszulek nie rozdaję, trzeba popracować, chociaż fizycznie zmęczyć się trzeba. No dobra, gotowa? No to start poszło. Co dziesięć sekund mówię ci czas. Ja dzisiaj o szóstej rano sobie wstałem, nudziło mi się, właśnie tymi ciężarkami stoją zawsze u mnie blisko drzwi. To jeden, drugi, trzeci, godzinkę zaprawy porannej jest i można wtedy dzień zacząć dopiero. Dobra, dwadzieścia sekund minęło. trzydzieści? czterdzieści masz już. Od pięćdziesięciu się zaczyna taka fajna zabawa dopiero.
Masz kogoś, kogo bardzo nie lubisz, pomyśl teraz o tym.
Dobra, pięćdziesiąt jest. Wyżej troszeczkę. Wyżej troszeczkę wysokość nosa. Wyżej, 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 wyżej. Stop. pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt trzy. Nie, twój czas był dobry, tak od razu mówię, nie jest źle. Ale do twardych siat należy. To próbujemy? A tak podpowiem. Ciut szerzej sobie stań troszeczkę, zepnij barki, posiadki, wtedy jak, jak poleci, stop i zablokuj. Tak z praktyki mówię. No dobra, bierzesz to? No i gotowa? Hop do góry. No i start, dobra. O właśnie, i zblokuj sobie to wszystko, tak? No tak już się nauczyłem, czasami jak na zawodach mieliśmy do walenia po dwadzieścia pięć trzydzieści kilo, no to chwila spięcia, no i trzeba się męczyć było. piętnaście sekund minęło już, no dobra, dwadzieścia już masz, trochę szybciej leci. czterdzieści masz już. Jak się tego nie robi, to tak u każdego jest po pięćdziesiąt zaczynają. Minęło. Wyżej, wyżej, stop. Minuta dwa dziewięć.
Dopracowania, tak? Popracować troszeczkę trzeba. Bierzemy to. Witek, co poprzedniczki robiły? Tak sobie troszeczkę nogi szerzej weź, prościej będzie. Gotowa? No to pokażę. Niżej troszeczkę stań, poszło. Za parę minutek urwisy naszykujcie telefon. Telefony sobie i podejdę do was, więc będę do waszej dyspozycji za parę minutek. Tylko muszę jeszcze dziewczynę troszeczkę wymęczyć. No i zobaczymy, czy to się sprawdzi też, czy od pięćdziesięciu będzie. Nie, chyba troszeczkę wcześniej się zaczęło. Ale trzymaj, trzymaj, dawaj. Ma już czterdzieści. No i pięćdziesiątka minęła i to, co powiedziałem. Stop. pięćdziesiąt siedem czterdzieści. I nie pomyliłem się, pięćdziesiątka minęła i się zaczęło. Czyli trzy panie, daj mi trzy wyniki. Dla trzech pań, tak jak powiedziałem. Pierwsza to, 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 to red, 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 red woman, niech będzie. Minuta trzynaście sześćdziesiąt osiem, a powiedziałeś, że dwie. No to, no to słabo było. Cinko. To, a ty rąk nie liczysz. Karolina jeden dwa dziewięćdziesiąt. I trzeci, trzeci, trzeci. Nie, Emilia ma pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt trzy. Dobra, to dla tych trzech pań proszę nagrody. Pierwszy, a dla ciebie, proszę bardzo. Bierz się za robotę. Yy, a mówisz, że ręce chcesz wzmocnić, no to takie ciężarki dam, żebyś ty sobie podźwigała. Drugi, drugi to jest minuta dwie, to to było jeden, dwa, to tutaj chyba. Minuta to, to Karolina, proszę bardzo. Dobra, i trzecie, pięćdziesiąt coś tam było. Emilia, proszę bardzo. Dobra, dziękuję dziewczyny. Dobra, i zaraz tam urwisy do was schodzę. Yy, no dobrze, to teraz zostawiam ciebie tutaj na tej scenie, to ja do urwisów uciekam troszeczkę zdjęć podpisałem kalendarza, zaraz zejdzie mi się troszeczkę, bo im